Witam Was, jestem Kacperm dziewięćdziesiąt dziewięć i e, dzisiaj zaczynam tak jakby serię i będę nagrywał y, reklamy serwerów. No i to jest serwer Silvercraft. Mm, tutaj mamy zasady. Y, tu trzeba y, sobie przeczytać, ja, ja już to czytałem wiele razy, ale polecam, żebyście sobie tu wszystko przeczytali, taka lektura dobra. Tu mamy jakby pomnik, posąg T K P L, czyli właściciela serwera. No i pojawiamy się ogólnie um, dokładnie w tym miejscu. Y, no to skaczemy. Dobra. Y, tutaj mamy y, różne, różne jakby hmm, warpy. Najpierw sobie skoczymy na surowcową mapę. Tutaj wejście ładne. Uj. I jesteśmy. Tutaj spada deszcz, czekajcie, ściszę sobie. No. Y, tutaj strefa A F K, wszystkie tutaj y, wszystkie podpowiedzi, y, jak co jest. Tutaj są świnki, y, znaczy mięsko darmowe. Y, I tędy można między innymi wrócić, ale ja wam pokażę tutaj, o, można sobie kopać wszędzie. No. Y, bardzo, bardzo dobra opcja, żeby nie grifować zwykłej mapy. Mm. I żeby wrócić, to można wskoczyć tu albo wpisać ukośnik spawn. Ja wskoczę. No i jesteśmy tu. Dobrze. Teraz zajmiemy się endem. Ui. No. Pojawiamy się. Witamy w end. Nie grifuj, wydobywaj z umiarem. Dwie proste zasady. Moim zdaniem jak najbardziej trafione. No, end jak end. Sami, sami możecie zobaczyć. No, zwykły end. Powrót na główną. Ui. Tak. I znowu jesteśmy tu. W endzie już byliśmy, surowcowej też, to teraz pójdziemy do netheru. E, ogólnie teraz moderator plus. E, ogólnie Tik jest właścicielem serwera. Nie, wiem, że już mówiłem, ale no, tu też y, nether jak nether, ale no, są potworki. Widzicie? Pigmeny. Y, no. O, nawet nie trzeba czekać. Dobrze. Teraz, teraz, y, tu, czekaj, tu jest surowcowa, tu jest N, tu jest nether. To teraz tu.
Dalej, dalej. A nie działa. Wiem, kiedyś byłem, to to działało, było wielkie otwarcie, ale, ale nie wiem, czemu teraz nie działa. Pewnie coś tu będzie. No. Yy, to tutaj możemy sobie zobaczyć yy, warpy serwerowe wszystkie. Exp, materiały, pork chop, warp. No, enchant, rozrywka, warp arena, warp, no, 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 parkour, ciemność. Ciem, na ciemności nie byłem, ale par, parkour jest bardzo fajny. Osiedla, nie wiem, budowle, warp kościół, warp bank. Inne, innych też nie ma. Yy, no, jeszcze na pewno coś dojdzie. O, tu jakiś koleś idzie. A kuku, jesteś na YouTubie? Dobra. Mm. Tak. Tutaj, tutaj ekipa serwerowa. Jak już mówiłem, właściciel tik kropka p l, head admin tych dwóch. Admini Gandhi i... No, zresztą przeczytajcie sobie. Ym, teraz, teraz jest Tik. Jest Tik. To, to właśnie przed chwilą on, od niego dostałem goda. Za co dziękuję. Ale dobra. To myślę, że możemy się już gdzieś wybrać na jakąś przechadzkę. Um, tak, to jest takie, takie duże bar- miasto, bardzo duże. No może skoczymy sobie do sklepu. No, tam ładnie, ładnie mi się bardzo podoba ten y, ghost i Enderman. Te takie fuck. No. Skoczymy sobie dwadzieścia cztery na siedem też, no. Tam już widzę, coś, coś jest. Wczoraj było wielkie otwarcie urzędu gminy. Nie wiem, czy byliście. Mało osób jest dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie więcej dzięki, dzięki, yy, dzięki mnie. Tutaj można sobie kupować. Bu-, kupują za czterdzieści pięć, sprzedają za czterdzieści chyba. Albo na odwrót. My kupujemy za czterdzieści pięć. No. To może sobie tutaj coś kupimy. Dirt. <laughs> Jak widzicie, wszystko działa i y, wpiszemy y, money. I mam tylko niecałe ciastko. Nie. Ale dobrze. Y, tutaj jak można wejść do góry jeszcze i też są, też są re, y, itemy. No. Nieraz, nieraz y, nie ma żadnych itemów, ale są szybko uzupełniane. Także sklep sk-, u. Sklep mamy już zaliczony. Patrzcie, jak ładnie wygląda ten spawn z daleka. Tam jakieś wiaderka. I o, to jest chyba ten urząd gminy. Yy, nie, nie, sklep jakiś, jakiegoś kolesia. Yy, I mówię wam, yy, tu, tutaj bu-, budujecie swój dom i do niego doprowadzacie budkę. I, pro-, i prosicie potem, e, kogoś z administracji o kuboida. Jak widzicie, tu jest jeszcze niezabudowane.
No ogólnie ładnie, bo, bo do każdego domku jest, oj, do, do każdego domku jest pięknie wszystko doprowadzone, dróżki, ładnie wszystko estetycznie wygląda, nie ma żadnych grifów. Mm. No i też jakiś koleś sobie, widać, że jakiś, powiem wam, ład, ładny domek gast, gastę sobie zbudował pewnie ktoś z administracji. Tutaj nie mogę wejść. No, no, jak chcecie sobie obejrzeć więcej, to, to zobaczcie, ja się tepnę na spawn. Mm. Tak jak mówiłem, że tu jest posąg, to też jest posąg. Mm. Tutaj możemy sobie przeczytać o tym e, działki. E, potem jeszcze tutaj są informacje o V I P-ie. Na miesiąc kosztuje jedenaście złotych siedem groszy, a na dwa miesiące e, dwadzieścia trzy trzydzieści siedem. Mm. Tutaj są no, zasady, jak już mówiłem. Zejdziemy sobie na dół i poczytamy, jakie są warpy, bo chciałbym wam wszystko ładnie pokazać. Warp Arena. Okej. Mhm, mhm, mhm. Ja nie będę oszukiwał, bo, bo mam goda i nie chcę. Tutaj można sobie wybrać, kim, kim jesteś i potem dostaniecie itemy i będziecie się bić. Tam widzę jakiś koleś. Dobra. To nie, nie będę wam to pokazywał. A, w, N. E. No. Wszystko, wszystkie warpy są tutaj. I P. Hmm. I P będzie podane w opisie. Um, jeszcze stunt, lód, parkour, ciemność. Kościół i bank. To wejdziemy sobie. Bank. Tutaj widzę wstęp. No, nie, czyli nie dla mnie, szkoda. Biuro depozytowe. Dobra. Mam nadzieję, że to nie jest pułapka. Ja chcę tam wejść. Fuck. Tam też jakieś widzę. Ogólnie ładnie zbudowane. Jak sobie wejdziemy, to tak, ba, diaks. Bank diaks. E, dobra. Mm, niektórych nie omówię, bo to by mi za dużo czasu zajęło. Jeszcze wejdę w warp kościół. E, I o, o kościół.
Uuu. Uuu, ładny. Ładny kościół. Ciekawe, kiedy są msze. Tutaj widzę pierwsze rzędy. Co tu pisze? Co tu pisze? Ofiara za... <laughs> Dobra, dobra. Mm, tutaj pewnie jest dla księdza. No. Oj. Mm, Tutaj, tutaj nie wiem, to jest może plebania. O, coś ten teges. Mm, Tutaj jeszcze widzę jakieś schodki? Nie. No, widzicie, tam już jest takie bardziej hmm, prowincja. Uuu, uu, nie, ja chcę tam wejść. Dobra. Y, Widzicie, tik się odzywa co jakiś czas. Tutaj jakiś kolega. Dobrze, teraz następne, co wam pokażę. Warp... Mm, dobra. Warp pork chop. Op. Op. Dobrze? Nie. Wy a ryb. P o r k c h op. No jak to nie? Widocznie coś się zepsuło, ale, ale tam to wejdziemy sobie na surowcową jeszcze raz. O, coś mnie zlagowało. Jezus. Wejdziemy sobie na surowcową, bo tam, y, jeśli nie chcecie kupować mięska, to wystarczy sobie postać chwilkę. Mm. O, tu przy świnkach. One sobie będą spadać i dostaniecie żryć. Ja już mam trochę itemów, trochę grałem. Mm. Niszczarkę. Dyrtol. Jak on epicko wygląda, dobra. Działa? Och, uwielbiam ten dźwięk. Dobra, jeszcze weźmiemy sobie te pork chopy i spadamy z powrotem. Nie, to jest zbyt kuszące. Ach, mięsko. I to za free. Dobra. Ui. No i jesteśmy. Mm. Tutaj widzę, ktoś, ktoś jeszcze jest. Nie. Mm, ale widzę, no, serwer się rozwija. I mam nadzieję, że będzie wszystko ładnie dzięki mnie. Chciałbym, tak? Chciałbym, żeby było więcej, y, więcej ludzi dzięki, dzięki mnie. Y, no, to, to koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek.